No pogłasz ją.
No dobra.
No, zobacz, przecież ty jeździłeś już, nie? Prawda, że ty jeździsz? No, później będziemy pić. Później będziemy pić i jeść.
Da radę, jak masz on? On ma duże przykurcze?
Ja, ja tu uciskam nad kolanem.
On ma duże pse?
O, kurczę.
No.
No, siada w kolanach to
No właśnie, dlatego, słuchajcie, ale poczekaj.
Ale, ale spoko. O, ja mam już jedną nogę.
Ja nie mam.
Ciocia musi naprawić nogę. Co z tą nogą, co? Dasz tą nóżkę? Dasz mi tą nóżkę? Ela jedzie zobaczyć. Wołaj. Ela! Daj paluszki. Ela! A co z tą nogą się stało? Ojejku, no dobra, nie będę. Jedziemy po picie na lewo.
Ruszamy na lewo.
Ojejku! Zrobimy zdjęcie cioci Eli.
Tutaj na lewo, na lewo, na lewo, Paulina.
Wyś... Wyślemy cioci Eli. Ale ładnie! Brawo! Muszę go zagadywać. Bijemy brawo! Brawo, Damian!
Filip mówi.
Filip cię goni.
Damian, Damian, głowa do góry.
Pamiętaj, nie zabij kolani.
Głowa do góry, bo zobacz, jedzie konwoj tam z tyłu.
Pepa? Nie. Duża odległość od konia, tak? Damianku, brawo, jaki odważny chłopak.
Co, fajnie? Tak? Ten fajny, nie? Ten gruby, nie?
I wjeżdżamy tutaj sobie, dziewczyny. Tak, na kamerę idziemy, na kamerę. Fajnie.
Ej, gdzie jest Jul?
Diamenta trzyma, bo musi wejść do grupy.
A kogo mamy jeszcze tutaj z tej grupy?
Jeszcze diament będzie, ale nie wiem, czy na niego.
Ale...
Ale dzieci nie mamy.
A tam co stoi?
No oni pewnie w kominkowej siedzą.
Cztery osoby jeszcze od nas są. Kurde.
Co?
Dzisiaj nie mogę.
Mi tak samo. Ja już palców nie czuję.
Ja też. Od
Ale weź, Basza niech cię zaprowadzi do internatu, ale tam nie był z nami wszystko.
Tam, tam idziemy.
To jest chyba krótsze. Ale czekaj, bo... A, równe są.
Natka, już przejedź na tamtą połóweczkę.
No. Tak, już jadę.
Tak, ja cię trzymam, no.
Kurde.
Tak? No, widzisz?
Dobra, Filip, ręce do góry, mocno do góry. I w bok.
I bok.
I teraz w bok, lecimy, super. Dobra, i do konia.
Najpierw trzy. Widzisz? No i wstajemy. Wstajemy, wstajemy, wstajemy. Łapiemy wodzę. I jedziemy.
Jeszcze tutaj. Daj zaraz
Chodź.
I jedna ręka do góry, jedna ręka do góry i do ucha konia. Do ucha, do ucha, do ucha. Spróbuj, spróbuj. Jest! Brawo! Brawo! Super, wyprostowany. I lewa ręka do góry i do ucha konia. Wędruje, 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 wędruje. Jest! Udało się, brawo! Superancko. Super, super. Teraz znowu ta ręka do góry. Ta, o właśnie. I do buta sięgamy. Do swojego buta sięgaj, sięgaj. Brawo! No to jest piąteczka. Za takie super wykonanie zadania. Dobrze, druga ręka do góry. Do góry, do góry, do góry. I do buta. Jest! Udało. Super! Zobacz, jaki ty jesteś wygimnastykowany. Ładnie.
Wziąć rączki, siadamy nóżkę. A co? Nie, nie ściągaj, zimno będzie. Nie, nie ściągaj.